Witajta wam! W dzisiejszym odcinku z moim kolegą będziemy żarli fasolki wszystkich smaków z Żabki.
Cześć.
No ten. Po drodze zjedliśmy już kilka, nie polecamy smaku psiej karmy.
Musieli.
Wszyscy prawie zżygaliśmy po jednym gryzie. No. Więc tak, zasady będą takie. Bierzemy fasolkę, możemy i musimy ją zjeść. Nie można wypluwać, chyba że to jest psia karma. Psią karmę można wypluć po jednym gryzie, nie? Później i tak będziecie mieli ten smak i będzie chciało wam się żygać przez następne 15 minut. Oj, Teraz jesteśmy na planie filmowym do jednego z innych odcinków.
Bardziej 10.
Z odcinków.
Naszych.
Kamil, nie zdradzaj, co to jest.
Tak, tak.
Nie wolno mówić, to będzie niespodzianka.
Ale będzie to jego największy film na kanale na pewno.
Chyba. Na pewno nie. <laughs> Myślisz, że ktoś to w ogóle będzie oglądał? Na bank nie. Więc jesteśmy tutaj... Od razu mówię, to nie jest urbex. To nie jest urbex. Co z tego, że jest zniszczony jak urbex, ale nie, to nie jest urbex. To jest zwykły dom, który właśnie jest w trakcie remontu, nie? I wygląda tak, jakby był jakimś urbexem. Walić to, że ten dom ma ponad 100 lat. No. Jest teraz w remoncie, no.
To co?
Więc ten, no zaczynamy. Zaraz wam powiem, jakie są smaki. A więc mamy następujące smaki. Lody lub mydło. Brzoskwinia lub kary.
Kary może.
Tutaj jest truskawka albo krew. Kola albo psia karma.
Nie polecam się karmy ani trochę.
Prawie się zżygaliśmy. Kiwi lub snot. Nie wiemy, co to snot.
Jakby co, to on wziął jednego gryza i się prawie pożygał. Ja wziąłem gdzieś tak z 4 gryzy.
Psiej karmy oczywiście.
Tak, tak.
Banan albo squid. Squid, czyli kalmar, kałamarnica czy coś takiego.
Też trochę nie polecam.
No, więc ten. Tutaj się klika taki guziczek. O, taki guziczek jest. Nie wiem, czy widać. Jest guziczek, o. Jak się kliknie, to się wtedy kręci, nie? O. Ale jak się puści, to ci przeskakuje na w ogóle coś innego, nie? No co jest? Najlepiej to po prostu trzymać. Jak się zatrzyma, to... O nie, psia karma. I dobra, Kamilutek, zaczynaj, zaczynaj.
Lecimy.
Pokazuj tutaj, do kamery, do kamery, żeby było widać, że nie oszukujesz.
Okej, banan albo kalmar.
Banana albo... Dobra, otwieraj.
Tutaj się odkręca.
I tak, to jest żółta, żółta.
Żółta fasolka.
Tu mamy żółtą. Tak.
W ogóle to pudełko bardzo niefajnie pachnie od środka.
Dobrze.
Pokazuj. I? Co trafiłeś?
Banan, banan.
Banan, brawo! Uuu!
Na szczęście nie kolejny kalmar.
Dobra, teraz ty chwytaj. Ja to zakręcę, albo nawet nie będę zakręcał. Dobra, tylko tak, żeby było widać, co jest, dobra?
Lecisz, Olek.
Dobra. Ice cream lub...
Lody albo mydło.
Okej.
Otwieraj.
Lody albo mydło. To jest kolor biały. Biały mamy tutaj. Wydaje mi się, że to będzie akurat mydło dzisiaj. Bo już dwa razy lody zjedliśmy.
Już obaj mieliśmy lody.
No, jak robiliśmy test. Gdzie z tym palcem? Wywalaj! O, dobra. Lody!
O kurde, no. Dobra, masz tam.
Teraz są coraz mniejsze szanse na to, że będzie coś innego niż mydło. Dobra.
Dobra. O Boże, lody albo mydło.
Czekaj, wstrząśnij, żeby... Wiesz.
Okej, widzowie.
Masz tam coś?
Życzcie mi powodzenia. Bo dziś jemy mydło.
I co masz?
Lody.
Co? Ile tych lodów już? 4 czy 5 tych lodów było tutaj? Chyba 5 lodów już tu było.
3.
3? Jak 3?
To jest czwarte.
O, dobra, to czwarty lód. To teraz już będą chyba same masła.
Mydło.
No kurde, no tak, mydła. I kręcimy. Mam nadzieję, że będzie coś innego niż kolor.
Psia karma, psia karma, psia karma.
Błagam nie.
O, masz szczęście.
Mam pomiędzy.
Pomiędzy.
To jeszcze raz kręcimy.
Jeszcze raz.
Kiwi lub snot. Nie wiemy, co to snot.
Ale możemy przetłumaczyć.
Nie. Dobra, zielona fasolka była na samej górze, więc pewnie będzie niedobra.
<laughs> Jedziemy, jemy, jemy.
Tak się prezentuje. W ogóle ten zestawik w Żabce kosztował 10 zł. A w chuj kurwa.
A?
Gorszy niż psia karma.
Naprawdę?
Będę żygał.
No. Okej, nowa zasada, możemy też wypluć snota. Jak to jest gorsze niż psia karma, to możemy wypluć snota. Ja chyba wiem, co to jest snot. To jest chyba glut z nosa. Koza z nosa. O, Olek. Jak to smakowało?
Jak jakieś gówno totalne.
Kurna, no.
Ała.
To chyba jest glut z nosa.
Ała.
Proszę.
Nagrywaj. Weź daj to opakowanie po tym kebabie, chyba że coś tam jeszcze jest, nie ma. Wywalę tu tą fasolkę waloną.
Mamy, ja tu jadłem z kebaba, jak ktoś się pyta.
Dobra.
Kręcisz.
Widzowie, życzcie mi powodzenia.
Ten smak dalej mam w buzi. Mydło.
Mydło, 100% będzie mydło. Dobra.
Nie gadaj, że się skończyły białe.
Niemożliwe. Widzę.
Teraz to musi być mydło.
Musi, no.
Kamil, teraz żresz, to jest to, co jest na podłodze.
Nie.
Tak.
Nie, taka biała.
I?
Mydło.
<laughs> Jak smakuje?
Może być.
Dobra.
Olek, przynieś wiaderko, jakby była psiakarnia, aby nie snot.
To wypluwamy i mamy wodę do popicia.
Nie mamy gdzie wypluć.
Co?
Nie będziemy do tego wypluwać.
Będziemy.
To jest opakowanie, to jest takie dobre opakowanie z kepsa.
Dobra, teraz ja kręcę. Pomiędzy.
Lody albo mydło.
I nagle się skończyły fasolki.
Nie, widziałem jeszcze.
Chwytaj.
Widziałem jeszcze.
Dobra, to teraz będę miał na bank mydło.
Na dole było. Tak, takie fajne mydełko Olek teraz zje. Mydło?
Czekaj. Lody.
Niemożliwe.
Możliwe.
Ale mydło jest okej też. Dobra, widzowie. Życzcie mi powodzenia, bo jak dostanę snot albo ten...
Gdzie z tym palcem ma być widoczne wszystko?
Uwaga, widzowie, bo ja mogę... Okej, banan albo kalmar.
Bananana. Squid Game, Game, Game.
Banana, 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 banana.
Albo Squid Game. Tu, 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 tu.
Już raz miałem kalmara.
<laughs>
To jest podobne do psiej karmy. Ej, to jest podobne do psiej karmy.
Dobra, trzymaj wodę, wypluwaj. Kurde.
To jest podobne do...
Nie żygaj, nie żygaj, Kamil, nie wolno.
Kurwa, widzowie.
<laughs>
Nie polecam kalmara. Ja nie wiem, jak go wcześniej tak... Ja nie wiem, jak ja wcześniej nie zwymiotowałem przez tego kalmara.
Dobra, kręcimy.
Oj, widzowie, widzowie. Co tam?
O nie. Krew lub truskawka.
Krew, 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 krew.
Chwytaj. Dobra.
Okej. Widzowie, Olek tutaj może...
Truskawka lub krew. Tego jeszcze nikt nigdy nie trafił.
Świeża, świeża krew, świeża krew.
Tego jeszcze nikt nigdy nie trafił. Nie wiadomo. Fuj.
Wyplułeś.
O, idę do sracza.
To jest podobne do psiej karmy? Widzowie, Olek poszedł na chwilę przerwy do kibla. Tutaj mamy snota i kalmara. Nie polecamy. Nie polecamy też w takim razie świeżej krwi. Ogólnie tak wygląda środek. Bardzo nieładnie, bardzo nieładnie pachnie.
Wody, Kamil, dawaj wodę. O chuj.
Jak na razie ja tu jestem kamerzystą. Tak, tak, smak, smaki. Okej, widzowie, powodzenia dla mnie.
O fuj.
O nie! Krew albo truskawka.
Powodzenia z krwią. Ała.
Czerwona. Proszę, nie zawiedź mnie.
Wiadro.
Krew, krew. Krew, krew.
Trzymaj wiadro.
Spokojnie, nie wymytuję.
Mamy tutaj piękne wiadro z gruzu.
Nie, jestem przyzwyczajony do krwi.
To nie smakuje jak krew. Kurwa.
Gdzie jest woda?
O chuj.
Trzeba kolejną butelkę przynieść.
O chuj. Trzymaj, trzymaj wiadro, trzymaj wiadro.
Musiałem wypluć wodę, bo żebym połknął ten smak.
Ja pierdolę. O panie.
Okej, kolejna fasolka, której nie możemy zjeść.
Wiesz co, te niedobre to wszystkie są takie chyba, że trzeba będzie wypluć.
Nie, spoko, mydło jest dobre.
Dobra, chwytaj to. Teraz ja.
Najgorszy jest snot chyba, co nie? Najgorszy jest snot. Jedyne złe, które jest... O,
Kurwa!
<laughs> o widzowie, Olek ma szansę na albo kolę, albo psią karmę.
Ja pierdolę.
Psią karmę. Dawaj, Olek.
Dlaczego ja?
Dawaj.
Kurwa. Znaczy co? Ja nic nie mówiłem.
Podnoś.
Kurwa.
Podnoś.
Czekaj.
Olek upuścił dziś fasolkę.
Jebać. O chuj.
Dawaj, Olek, psia karma.
O kurwa. Przygotuj mi od razu wodę. Przygotuj od razu wiadro.
Już, proszę pana, już, panie, kurde.
Biorę wiadro.
Bierz pan wiadro, bierz pan wodę.
Od razu odkręcam wodę.
Tak, tak, tak.
<laughs> Położę to tu na chwilę.
Taka fajna, brązowiutka.
Ale kurwa.
Psiokarmowa.
Okej. Chwytamy i żygamy.
Dawaj, jedz to.
Kola? <laughs> Oj widzowie, oj widzowie, o,
Ała!
to była trzecia psia karma nasza. Jego druga, moja, ja miałem pierwszą przed odcinkiem. Ja to ugryzłem kilka razy, on to ugryzł raz.
Ała.
Więc ja jestem bardziej tolerancyjny do tego. Jestem bardziej tolerancyjny. Dobra, masz Olek. Olek, bierz.
O Boże.
Bierz pan kamerę.
Pomocy, widzowie, ratujcie.
Kręcimy, nawet nie zakręcam. O nie, snota po kiwi.
Powodzenia ze snotem.
Na samym dole są.
Trzymaj wodę, trzymaj wiadro. O chuj. Bierzesz.
Kurde, głupia zielona wyciągnęła.
<clears throat> Weź sobie już wiadro między nogi, żeby było ci łatwiej żygać. Zaczekaj, który kolor wziąłeś?
Widzowie! Zielony.
Czekaj, tak, dobra. I? <laughs> O Boże. <laughs> Jak oceniasz snota?
Kurna, widzowie, ratujcie. On mnie zmusza do nagrywania tego.
Nieprawda, zgodziłeś się samodzielnie.
Nieprawda.
Prawda.
Nieprawda.
Pytałem, czy chcesz nagrać, powiedzieli, że tak. Tak.
Kurwa, słuchaj.
Nie okłamuj. <laughs> Dobra.
Sparzysz.
Teraz ja. Zaczyna się robić coraz gorzej. To będzie chyba już ostatnia fasolka na dzisiaj. Czy robimy jeszcze jedną rundę?
Jeszcze dwie. Muszę, kurde, mieć.
Kurw! A! Mać!
Co?
Krew. Dawaj wiadro, dawaj wodę. Dawaj wiadro i dawaj wodę. Od razu odkręcaj tą wodę. Dawaj. <clears throat> Odkręcaj ją od razu.
Ty sobie odkręci.
Odkręcaj to. Kamil, błagam.
Daj pan kamerę. Przepraszam widzowie, przez przypadek włączyłem nagrywanie, jak brałem kamerę.
Dobra, jest.
Jest.
Dobra. O kurde, boję się.
Olek ma albo krew, albo truskawkę.
Będzie krew na bank.
Czy to będzie druga krew? Czy...
Ja mam dzisiaj już tak w chuj dużego pecha, nie? Przed nagrywkami.
Nie przeklinaj na nagrywkach.
<laughs> A ty to co?
Mnie nie było tak bardzo słychać.
<clears throat> Było, było.
Jest.
No dobra, ja już czuję nosem, że to jest krew.
<laughs> Truskawka.
Krew?
Tak. Na szczęście nie wziąłem tego za dużo do buzi.
Dobra. Dobra, widzowie. Teraz moja kolej.
Kamilutek.
Moja kolej. Kamil Wójcik, co trafi? Mydło albo lody.
Ale szczęście.
Super! Super!
Ale szczęście masz.
Nawet jak trafię mydło, mydło można wytrzymać. <clears throat> Taka fajna bialutka. Mydło.
Dobra. Teraz ja. Pięknie. Mydło lub lody. O kurwa.
Uważaj!
Tego nie było. Okej.
Mydło da się wytrzymać, jest spoko.
Mydelniczka.
Co masz? Mydło?
No.
Już chyba nie ma lodu w ogóle.
Dobre to mydło nawet.
No daj. Bliż pan kamerę. Ostatnia runda została. Widzowie. Błagajcie. Czekaj, dobra. Kręcimy.
Chyba się skończyły.
Dawaj mi pan wiadro. Widzowie, trafiłem albo kolę, albo psią karmę. Dawaj pan wodę odkręconą. I dawaj pan wodę.
Będziesz miał kole. Już za dużo tej psiej karmy było.
Nie widzę tu brązowych. O, jest jedna ostatnia brązowa.
Było ich tam więcej. Jeszcze trzy były, widziałem.
Taka.
Psia karma? Są jeszcze dwie brązowe. <laughs>
Tylko ugryzłem. Widzowie, mam szczęście. Ugryzłem ją tylko. Nie wziąłem do buzi. Więc jest spoko. Nie było tak źle.
Kiedy będzie coś dobrego, ludzie? Błagam.
Olek, zakręć wodę, bo się przewróci i zniszczy.
Dobra, ostatnia runda. Jest teraz.
Olek, zakręć.
Tego nie było.
A, nie ma oszukiwania.
Nie ma żadnego oszukiwania. Tego też nie było.
Olek, dawaj, ja nie.
Tego też nie było.
Olek. Nie bądź pussy.
Kurwa.
Nie bądź pussy.
Dobra, trafiło się kola lub psia karma. Już tyle tych psich karm było.
Dla pana woda, dla pana wiadro.
Odkręcaj tą wodę!
Dla pana wiadro, żygi będą, bo czemu nie tak?
Ale zostały ostatnie dwie brązowe. Jak tu nie będzie coli, to ja nie wierzę w ludzkość. Serio.
Wszystkie brązowe są złe.
Chyba tak. Wiesz to.
Jak będzie zła, to oznacza...
Już czuję zapachem, że to jest niedobre.
Ugryź tylko, nie bierz do buzi. Ja <laughs> nie wierzę. Czyli musiała zostać dobra. Ostatnia, ostatnia kolowa.
<laughs> To Kamil.
Bierz. Bierz to pan.
Pozwalam ci zjeść ostatnią brązową. Poświęcaj się.
Dobra, widzowie, biorę brązową.
Kurde. Kamil się poświęca. Będzie żart brązową.
Taka brązowa.
Ostatnia.
Ale nie, bo nie zakręciłem, więc jeszcze zjem jedną.
<laughs> Wiaderko for you.
Dawaj pan, kurde, wiadro. Jak to nie będzie kola, to ja w to nie wierzę. Nie wierzę.
Zaczekaj! I tu serio nie ma już żadnej brązowej. Czekaj, chwyć to tak, dobra. I ja tu wysypę wszystkie fasolki, żeby był dowód, że już nie ma żadnej brązowej, nie?
Dobra, już.
Nie ma. Po prostu nie ma. Tutaj zostały tylko te trzy. Nie ma już żadnej brązowej. Wszystkie były złe.
Wszystkie były psią karmą.
Chwyć to, bo muszę wsypać.
Widzowie, nie kupujcie tego. Będziecie musieli jeść psią karmę. I to są same psie karmy.
Trzymaj, chwyć to.
Ja muszę jeszcze zakręcić.
Dobra, chwyć to, bo chcę to tutaj wyrzucić, nie? Dobra, Kamilutek, jak chcesz, to kręć.
Dobrze, dobra. No muszę, bo nie zakręciłem przy tej. Taka tutaj fajna, kołeczko.
Banana? Czy krew? O kurde.
Kalmar zabije cię, jak będziesz kalmarem. Nie muszę popijać.
Dobra, teraz ja. Ostatni raz kręcę i koniec, bo...
Jeszcze ja się poświęcę raz.
Nie. Kurw. Jest biała jeszcze, czy nie ma? Nie ma białych.
Zakręcę jeszcze raz. Ja się mogę jeszcze poświęcić.
O kurwa. W sumie kary nie jest aż takie złe. Pomarańczowa, dawaj. Ostatnio zjadłem kary całe. Tylko troszkę piekło.
No, to jest tylko trochę ostre. Ja się, widzowie, jeszcze potem poświęcę.
Dobra.
To jest na ostatnią i kończymy film. I nagrywamy inny.
Brzoskwinia! W końcu coś dobrego!
O.
Widzowie,
Amen.
ostatnia fasolka na ten odcinek. Może zrobimy taki drugi, bo zostały.
Nie. Mało ich zostało, już nie ma wszystkich. To dam bratu, będzie żygać.
Dobra, lecimy.
I co?
Dawaj mnie pan krew. Dawaj mnie pan, kurde, tą krew. Wiem, że to będzie krew, 100%.
Współczuję! Resztę dam bratu, będzie żygać. Ale walicie. Kamil, pamiętam, jak ty mówiłeś, że ty lubisz krew i że dla ciebie to fasolka będzie dobra, jak to kupywaliśmy. Pamiętam, jak ty to mówiłeś. Truskawka?
Na początku myślałem, że truskawka.
Dobra.
To już muszę teraz popić.
Więc dzisiaj to by było chyba na tyle. Albo biorę jeszcze jedną ostatnią z ostatnich.
Nie, ja biorę. Muszę mieć, kurde, zemstę.
Za co?
Na tej czerwonej. Chcę czerwoną fasolkę. Będę kręcił, dopóki nie...
Dobra, wiecie co? Biorę jeszcze raz czerwoną fasolkę.
Ja też zaraz biorę.
Chwytaj. Wygląda nawet jak truskawka, bo jest chyba jaśniejsza od tych innych. Więc może są szanse, że będzie dobra. Dawaj wiadro.
Stary, po prostu ugryź, a nie będziesz potrzebował wiatra.
Dawaj wodę. Odkręcam wodę.
Widzowie, powodzenia dla Olka. Ja też zaraz wezmę, już sobie wezmę nawet. Chwila, widzowie.
Dobra, nie, ona będzie zła. Czuję to nosem. Kamil, gdzie z tą kamerą? Kamil, a kamera.
Czekaj, muszę, kurde, wziąć swoją. Widzowie, poświęcamy się. Bierzemy jeszcze jedną krwawą.
W ogóle z tego wiadra tak jebie. <laughs>
No, bo tam jest dużo tych fasolek niedobrych.
No.
Wszystkie tak naprawdę. No w sumie dwie są tutaj, czy trzy, cztery nawet.
Dobra.
Do wiadra, tak, najlepiej.
<laughs> Dobra.
Popijaj. Teraz ja.
O kurde, Gris się pochlapał.
O kurde.
Na szczęście na podłodze.
Olek, dawaj wiadro.
<laughs> Trzymaj wiaderko. Dobra, bierzesz to.
I dawaj też wodę.
Całą butelkę zużyjemy na jeden odcinek, nie?
I?
Nie, musimy znaleźć truskawkę.
No kurwa. I zostały tylko dwie.
Biorę jedną.
Ja też jedną. Ja biorę tą z dołu.
Jak będą same kurde krwi,
Dobra, dawaj wiadro.
kurde, z tego wiadra będzie jebie stąd.
No wiem. Dobra. Jest to. Chwytaj. Poświęcę się. Po raz ostatni.
Ja też.
Chyba.
Też. Idziemy. Ja mam tak.
Moja jest ciemniejsza niż twoja.
Ja mam taką. Więc ty masz większą szansę na krew.
A z tymi brązowymi było tak samo. Jedna jaśniejsza, druga ciemniejsza. Wszystkie to były karne.
<laughs>
Noż kurde!
Bierz to. Dawaj wodę.
Tak nie zakręcam.
Dawaj wiaderko.
Bierz to, kurwa.
Kurwa. Stanę się zaraz Januszem, no.
Kurwa, Grażyna! Idź do Biedronki po dwa piwa.
Widzowie!
To jest scam! To jest pierdolony scam! Jak tak można?
Dawaj mi jeszcze żółtą, chcę banan.
Są już dwa smaki, w których nie ma ani jednej dobrej fasolki.
Banan.
Dobra, wiecie co? Na dzisiaj to by było na tyle, bo ten odcinek i tak jest już długi.
Ja sobie zjem resztę bananów.
Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Do widzenia.